W tym tygodniu czeka Was kolejne zadanie.
Super.
Tydzień medialny.
Medialny.
Będziesz dyrektorem programowym stacji Big Brother T V.
Uuu. Jaki zaszczyt mnie kopnął. <laughs>
Zastanów się, jakie programy powinny się w niej znaleźć i kto powinien je prowadzić.
Mhm. To będzie bardzo fajny tydzień.
Już się dowiedziałaś?
Mhm.
Ale nie możesz powiedzieć?
Nie, chwilowo nie.
Będziesz jakąś yy, gwiazdą estrady?
Zrobię z was gwiazdy.
Tak? No ze mnie już chyba zrobiłaś. Gwiazdę internetów.
Ja umrę przy was dwóch, naprawdę.
Cały zarząd mam zebrać, tak? E, to chętnie bym od strony P R-u tutaj wzięła Izę. E, reklama tutaj, marketing. E, tutaj bym bardzo pomogła. Mm, a prezesa jeszcze jakiegoś. No, trzeba mi kogoś łebskiego, kto by mi tutaj dużo podpowiedział też. Jeżeli chodzi o media, o telewizję, kto ma jakąś wiedzę taką od strony technicznej?
Ja trochę mam.
No to dobra, to jeszcze was troszkę podpytam.
Od jakiej?
O media jakieś tam, wiesz, takie od strony technicznej.
Magda zapytała mi się, co lubię robić, o czym lubię opowiadać. I tak naprawdę tyle. Jest tyle niedomówień i domysłów, że znowu mówię, pójdę w jednym kierunku i tak się okaże co innego, więc tutaj ja już nie próbuję przewidzieć, co Wielki Brat dla nas tu przygotował, bo to bez sensu jest w ogóle, bo to i tak jest wszystko na odwrót, jak się człowiek myśli, także.
Jakieś y, na przykład ciekawe programy telewizyjne, jakieś ubranżowione, jakieś ukierunkowane, coś, takiego.
coś Trochę o internecie też wiem.
Do mnie telewizja interesuje teraz, nie?
No i tańczyć lubię, nie?
Telewizja też może być.
To mają być takie rzeczy związane z telewizją?
No to in
Czy ja nie wiem, czy ja mogę mówić,
Będziemy prowadzić
Nie, nie, nie. Ale to słuchajcie, ale...
A może każdy będzie prowadził program telewizyjny.
Tak, tak, to już Niektóre osoby, także spoko, bo wiem, to tam się
ale super.
To by było fajne.
Mogłabym na pewno poprowadzić jakiś modowy program, festiwalowy, e, coś o zwierzętach, mm, celebrity gossip.
Ty ciotka, co?
Śmieje się ze mnie, że perfekcyjna pani domu. <laughs> Jak pościelić łóżko, prawda? Żeby cały dzień wyglądał schludnie.
No i ja to widzę. A ogólnie mogę tak jakby w większość zaangażować, no prezes, zastępca, członek zarządu albo ze trzech na przykład, to zawsze oni by się też mobilizowali i może jakieś fajne pomysły dawali.